Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam do kamery, ponieważ zirytowała mnie jakość dźwięku, którą próbowałem ostatnio nagrać w podcaście. Kilka ostatnich prób było w samochodzie i stwierdziłem, że postaram się po prostu nagrywać takie pięciominutowe filmiki znowu przed kamerą. Dzisiaj byłem na odbiorze po raz kolejny w Żoliborz artystyczny od Dom Development. Znowu wyszedłem od Dom Development z jedną usterką zapisaną. Całą resztę starali się naprawić. Parę rzeczy było takich dyskusyjnych, których postanowiliśmy nie ruszać, ale um, pojawiła się usterka, którą pokazałem również wczoraj w filmiku z Grodzieńskiej dziewiętnaście na Pradze odnośnie docisku skrzydła do ramy. Dzisiaj również się to pojawiło. Dom Development od razu postarał się e, zniwelować tą usterkę. I czy to jest proste i czy należy się tym przejmować? Otóż ja zauważyłem w kamerze termowizyjnej takie chłodne e, obszary pod oknem, co wskazywało na nieszczelność. Mm, Zwykle chodzi właśnie o regulację docisku okna. Niestety nie jest to zbyt proste. Panowie wymienili dwa okucia na skrzydle i na mm, ramie. Przerobili to na okucia antywłamaniowe, żeby było to sztywniejsze i dopiero docisk był zadowalający. Cała reszta rzeczy, no to no nie warto wspominać w zasadzie, bo zostało to naprawione, ale żeby nie było, że mm, jestem jakoś yy, dobrze opłacany ostatnim czasy w Dom Development, to była odchyłka od pionu w łazience, w związku z czym będą tam płytki, to była taka ściana we wnęce na pralkę, więc drugorzędna kwestia. Odchyłki na posadzce. Tu problematyczne, bo klient zakłada, że nie będzie miał paneli, tylko jakąś podłogę klejoną, parkiet, winyl, nie wiem. Więc te odchyłki trzeba będzie sobie niestety zniwelować we własnym zakresie, ponieważ one były w dopuszczalnej odchyłce. Obicie na drzwiach podmalowane na ościeżnicy, na oknach jakieś drobiazgi, też tam coś było podmalowane, wgniotka drobna na parapecie, ale naprawdę prawie niewidoczna, więc nie było sensu jej dalej dłubać. Zabrudzenie elewacji naprawione. Jedną usterkę, która została, to była szyba. Szyba. Dzisiaj były idealne warunki do oglądania okien. Niedawno wrzucałem filmik z no, Moja Praga, Nowa Praga, gdzie świeciło przepiękne słoneczko, przez co tych rys i usterek na oknach była co niemiara. A dzisiaj były piękne białe chmurki, które nie przepuszczały nawet grama promienia słonecznego. Było idealnie jasno.
Ale nic nie świeciło w okna, a była to elewacja słoneczna, więc obserwowałem. Naprzeciwko budynek, szare tło, idealnie. I z każdej odległości, z dwóch, z trzech, z czterech, z drugiego końca mieszkania, z ponad dziesięciu metrów widać kilka kropek białych e, obicia szyby, takie uszkodzenia mechaniczne, e, wyszczerbienia. No, mają coś z tym zrobić. W, w pozostałe okna pięćdziesiąt procent szklenia miało jakieś tam wewnątrz zabrudzenia punktowe bądź wady fabryczne, no ale z tym niestety były na tyle małe, że z tym nie da się za dużo zrobić. Oczywiście ja zawsze chętnie Was tutaj wesprę i wytłumaczę deweloperowi moje stanowisko na ten temat, no ale to tyle. Szybko na temat. Mm, jutro jadę obejrzeć mm, segmencik w Stanisławów pierwszy. To już chyba nie Poręt, albo jeszcze Białołęka. Zobaczymy, jak odbiór przejdzie. Dobrze, niedobrze, to coś nagram, jak będzie czas. A tymczasem dzięki, że słuchaliście. Do zobaczenia niedługo. Pozdrawiam, cześć.